Siema Karol, chciałbym Ci pokazać coś, czego jeszcze nie widziałeś na polskim YouTubie, a uwierz mi, że nie widziałeś jeszcze wielu rzeczy, w tym mojej pierwszej dziarki, którą zrobiłem specjalnie na potrzeby tego filmu. Ja jestem Demi, a to moje pięć minut. Moje zamiłowanie do filmowania i do montażu filmów w pewnym momencie przerodziło się w życie zawodowe. Robię to profesjonalnie, nagrywam konferencje, różne eventy, reklamy. Nawet przekształciłem swój własny salon w studio nagraniowe. Nagrałem reklamy Frugo, Jacka Danielsa. Ale co? Wszystko to jest dyktowane pod potrzeby klientów, a ja chciałbym robić coś swojego. Kasa czy fame? Spoko, ale niech to będzie tylko efekt uboczny tworzenia fajnego kontentu wspólnie z ziomkami lub samodzielnie. Jeśli miałbym tylko możliwość obudzić się w ciele kogoś innego, to nie zrobiłbym tego i zdecydowanie wybrałbym siebie samego, ale w wieku szesnastu lat czuję się bardzo dobrze z samym sobą, ale wolałbym zacząć wcześniej, tworzyć swój własny content i robić to, co po prostu w serduchu mi gra. A w serduchu gra mi naprawdę wiele.
Cruising po osiedlu, robisz sam, szybko niknij. Bez ludzi jestem nikim, czuję się jak nigdy. Z tymi, co byli, nie zwiększyłbym limitu linii.
A niekoniecznie przejmując się radami, czy też po prostu opinią osób znajdujących się w moim środowisku. Jeśli mam fan stworzenia filmów, to ja chcę po prostu tworzyć. Szczerze powiedziawszy, nie narzekałbym, gdybym najbliższy rok spędził w Krakowie i myślę, że wiele osób by też nie narzekało. I ty dobrze o tym wiesz. Lubię wyzwania. Jeżeli chodzi o branżę filmową, to też jestem całkowitym samoukiem. Całą wiedzę chłonąłem z YouTube'a i mam nadzieję, że na YouTubie też skończę. Wydaje mi się, że najważniejszy w tym wszystkim jest proces i po prostu posiadanie fanu stworzenia tego kontentu. W fajnym gronie, samodzielnie, jakkolwiek. Ja doszedłem do tego po latach. Wybrałem najpierw drogę naukową, poszedłem na studia do Warszawy, pomimo że wszyscy moi znajomi wybrali się do Wrocławia i byłem tam zostawiony samopas dla siebie. Kończyłem te studia, wylądowałem gdzie? Tworząc właśnie content, ale dla innych ludzi. I jakiś czas temu stwierdziłem, że koniec, that's enough. Chciałbym zrobić coś dla siebie, tworzyć swoje własne media społecznościowe w internecie. Jakby mnie określili moi znajomi? Chyba trzeba by było do nich po prostu zadzwonić. Pierwszy delikwent nie odbiera.
No.
Musisz mi odpowiedzieć na pewne pytanie. Wymień moje trzy cechy. Lecisz.
Szukasz takiej głębi w życiu i to jest coś, co ja mega doceniam w tobie i coś, czym inspirujesz też innych.
Halo, halo, cześć babciunia.
No cześć.
Ojejku, chyba obudziłem.
Nie. Oglądałam Klan i usnęłam.
<laughs>
No myślę, że pracowity, uczciwy. No wiesz co, że ciężko mi przychodzi do głowy.
Taki nijaki jakiś jestem, jak tylko dwie.
Hello!
Uparty jak osioł, ale w takim pozytywnym znaczeniu, bo jak sobie coś wymyślisz, to po prostu może się dziać wszystko, a ty i tak to zrobisz. Ja totalnym wariatem, któremu czasami odwala i nawet jak człowiek próbuje odpocząć, potrzebuje spokoju, to ty ganiasz jak porąbany i jest ciebie za dużo.
Najgorsza sytuacja stresowa miała miejsce w tym roku i nie było to zdawanie prawa jazdy czy też matury. Słuchajcie, zdarzyło się to podczas konferencji, a dokładnie nagrywania filmu eventowego. Dowiedziałem się dosłownie jakieś dwie minutki przed o tym, że jestem odpowiedzialny nie tylko za film, ale również za streaming na żywo na telewizory podczas tej konferencji. I co? Brakowało sprzętu, brakowało kabli, ale udało się to wszystko zorganizować z trzęsącymi rękoma. I co? Przez dwie godziny stałem mniej więcej w takiej pozycji nad zabiegiem, jak wkręcanie żaróweczek w przedszkolu. Musiałem trzymać aparat, ale dałem radę. Trzęsące się ręce to tylko efekt odstawienia alkoholu na jakiś czas. A, i nie wspominałem, nie piję alkoholu od kilku lat. Chodzi o supermoc, to chyba nieograniczony budżet na produkcje filmowe. Także Friz, bliknij coś proszę. <laughs> A tak całkowicie serio, to przyjdzie za rok. Ale jeżeli chodzi o taką prawdziwą supermoc, to wydaje mi się, że byłoby to rozciąganie doby do granic możliwości, bo jako osoba produkująca coś od A do Z, od filmowania po sam montaż, dobrze wiesz, jak to jest, gdy robi się takie długie rundy montażowe. Czas iść na pierwszą dziarkę. Taksówka już czeka. Udało się dotrzeć na odwagę do nad ekipy. <laughs> Trochę się zacząłem stresować. Jestem lekko osrany, ale to takie pozytywne. Tutaj chyba. My do studia Lunatyk. <laughs> O, cześć. Cześć.
A tu jest rozstawienie takie większe.
I woke up rich, put a smile on my face. It's the same damn thing like every day. Light skin thick and she ain't from the States. I live like this, like every day.